Dzień dobry, na początku nowego programu i początku nowego sezonu artystycznego, a w dodatku w samym środku polskiej prezydencji w Unii Europejskiej, dla której okrętem flagowym jest właśnie kultura. Jeszcze nigdy dotąd nie mieliśmy wszyscy takiej pewności, że właśnie kultura jest najlepszym towarem eksportowym dla Polski. W programie Tu Kultura w każdą sobotę o godzinie jedenastej w programie T V P Info będziemy specjalnie dla Państwa relacjonować najważniejsze wydarzenia kulturalne rozgrywające się w całej Polsce.
A co dziś w programie? Podsumujemy gorące lato festiwali.
Ta rewolucja się wydarzyła.
Luka i Jana Komasę zapytamy o to, po co wracają do historii.
Jesteśmy gotowi też z dystansem spoglądać na jakieś wielkie traumy.
W Krakowie na wystawie w Mocaku sprawdzimy, jakie zarzuty artyści stawiają historii. Z Białegostoku wyruszymy w podróż na wschód.
Jest pytanie właśnie, jaki jest ten czerwony lew tak naprawdę?
Z reżyserem Janem Klatą w rozmowie o tym, dlaczego żużlowcy przypominają szwoleżerów.
No, kamikadze polscy.
A poza tym Tomasz Karolak i jego kulturalny weekend i cała seria zapowiedzi, rekomendacji i premier.
Rynek festiwali w Europie jest bardzo dynamiczny i ciągle się zmienia. Takie giganty jak brytyjskie Glastonbury tracą swój impet, podczas gdy na ich miejsce pojawiają się nowe, jak choćby barcelońska Primavera. Publiczność widziała już wszystko i coraz trudniej ją zaskoczyć. Wydaje się, że festiwale gwiazd tracą sens. Jakie będą festiwale przyszłości? W Polsce jest ich kilkaset, a tych pierwszej ligi kilkadziesiąt. Trudno wyobrazić to sobie, biorąc pod uwagę, że jeszcze dziesięć lat temu pomiędzy Opolem a Sopotem praktycznie nie działo się nic. Czy dziś grozi nam festiwalizacja kultury i co wynika z tego zjawiska?
Ta rewolucja się wydarzyła. To w tej chwili festiwale wiodą prym tak naprawdę i są najbardziej wpływowe w ogóle na rynku sztuki.
To nie jest właściwy model funkcjonowania kultury, ponieważ to jest model konsumpcyjny, model uczący nas yy, przyjścia, zabawienia się, miłego spędzenia czasu i koniec.
Mamy dużo festiwali teraz, filmowych również. I to dobrze, bo, bo zyskują widzowie.
Trzy różne opinie, a jedno pytanie. Czy festiwale to dobry sposób na uczestnictwo w kulturze? Co przyciąga nawet kilkaset tysięcy ludzi w jedno miejsce? Gwiazdy czy idee?
Najmodniejsze polskie festiwale po prostu nie interesują mnie, dlatego że nic z nich nie płynie, nic z nich nie wynika. To jest po prostu wielka impreza za poważne pieniądze.
Festiwale to świetny biznes. Od kilku lat dochody artystów z koncertów przekroczyły wszystkie inne z płyt i praw autorskich. Największe festiwale to budżet nawet kilkunastu milionów złotych.
W tym modelu, który ja proponuję i który my proponujemy Brave Festiwalem, cały dochód z festiwalu przeznaczamy na pomoc i ratowanie osieroconych i bezdomnych dzieci na świecie.
O to chodziło, żeby pokazać takich twórców, których tutaj nie ma. Stąd Nowe Horyzonty, stąd też pomysł na festiwal, żeby go robić w lecie. Uczestnicy festiwalu, widzowie, żeby weszli w ten świat kina i przez jedenaście dni zostawili ten Boży świat za sobą.
Wybraliśmy ideę jako taki rodzaj kompasu, różne idee społeczne. I to jest sposób, żeby festiwal był wyjątkowy. Gwiazdy pojawią się nie dlatego, że jesteśmy wielkim festiwalem, gdzie można podeprzeć swoją karierę, dlatego, że jesteśmy festiwalem idei.
Większość festiwali gdzieś tam wypuszcza takie informacje, że mamy najciekawsze filmy, najlepsze filmy ze świata. To jest absurd, to nie jest możliwe. My mówimy tak, mamy dużo dobrego kina, mamy wyrazisty charakter i tą wyrazistość staramy się podkreślać, tą, tą odmienność.
Prędzej czy później jednak każda idea spotka się z twardym rachunkiem ekonomicznym. Wtedy jedni bronią festiwali, wierząc w ich biznesową i promocyjną siłę.
Ja głęboko wierzę, że Polska może być takim centrum kulturalnym w Europie i być jednym z czterech, pięciu, sześciu najważniejszych rynków festiwalowych i muzycznych, i filmowych, i teatralnych, i wszelakich innych.
Inni przypominają o wartościach, które niesie kultura.
Gigantyczna pozytywna energia dzięki kulturze zostaje wygenerowana. Niech ona popłynie dalej. Jest masa dzieciaków na świecie, które potrzebują naszej, naszej pomocy. Nikomu robiącemu duży festiwal nic złego by się nie stało, gdyby przekazał wpływy, dochód na, na, po prostu na pomoc.
Ten rok pokazał, że polski rynek festiwali jest nasycony i najwyższy czas na ich weryfikację. A przykład rosnącej w tym roku popularności festiwali autorskich pokazuje, że publiczność umie odróżnić wydarzenia organiczne od komercyjnych produktów.
Historie zdejmują z monumentów, używają śmiało języka popkultury. W sztuce łączą konwencje i gatunki. Najmłodsi twórcy, trzydziestolatkowie, Łukasz Luk-Rostkowski i Janek Komasa.
Pięknie wyglądasz. Jestem taka dumna.
Obaj należycie do jednego pokolenia trzydziestolatków, jesteście rocznik osiemdziesiąt jeden. Czy czujecie jakąś wspólnotę pokoleniową?
Okazuje się, że ta granica pokolenia, które w ogóle rozumie trochę P R L, jeszcze coś w ogóle pamięta, może nie ma teczki założonej, ale pamięta kolejki, sprzedawanie butelek Peweks i Baltone, to jest rocznik osiemdziesiąt sześć. To jest w ogóle niesamowite.
osiemdziesiąt sześć i potem się...
Mhm. I to się kończy.
Tak, i później to rozmywa, więc my chyba
No mamy, mamy pewien
Mhm.
mamy to poczucie, tak.
wspólny kod. Na pewno, nie, nie wiem, ja bardzo, ja też się wychowałem na hip-hopie. W latach dziewięćdziesiątych był boom na, na hip-hop.
A po co artyści w waszym wieku wracają do historii?
Po roku dziewięć zero, lata dziewięćdziesiąte jeszcze upłynęły na takiej e, trochę niemocy historycznej. Dopiero rzeczywiście lata dwutysięczne, otwarcie Muzeum Powstania Warszawskiego, o historii zaczęło się tak mocno mówić, ona nawet zaczęła być modna.
Tak.
Po prostu.
Ona się zrobiła modna, choć z drugiej strony teraz na przykład znowu jest taki drugi nurt, bardzo krytykujący w ogóle ten powrót do, do historii. Osobiście bardzo, bardzo chciałbym forsować dobre historie i, i stąd powrót do historii.
Na wstępnym etapie nad projektem Luka trzydzieści dziewięć osiemdziesiąt dziewięć Zrozumieć Polskę pracowaliście razem, potem te drogi się rozeszły, a ty, Luk, postanowiłeś wykorzystać do tego projektu autentyczne teksty przemówień Starzyńskiego, Wałęsy, Rakowskiego, Gomułki. Dlaczego pracowałeś na takiej bardzo konkretnej, dokumentalnej materii?
Ja traktuję pewne elementy, które się dzieją wokół, jako inspirację. Mamy pewien zanik w ogóle tożsamości i osobowości jako, jako naród. Jesteśmy zapatrzeni w te, w te amerykańskie po prostu cycki, łańcuchy, złoto płynące z telewizora i poczułem ogromną potrzebę, żeby pokazać nam wszystkim, że, że my ma, mamy naprawdę niezwykłą wartość w sobie.
To znaczy, że tego potrzebują ludzie w waszym wieku?
Tak, takie mam odczucie. Po, po, po tym, jak jeździmy, gramy koncerty, bardzo wielu ludzi przychodzi, przybija nam po prostu piątkę, mówi: stary, dziękuję za to. Jedni dlatego, że na przykład w tym czasie stracili przyjaciół, nie mówię nawet już o, o, o śmierci, mówię nawet o, o roku sześćdziesiątym ósmym, kiedy po prostu nagle ktoś musiał wyjechać z tego kraju.
Co nowego możecie powiedzieć o historii? Ja mam wrażenie, że ta interpretacja chociażby zrywu trzydziestego dziewiątego roku zrobiona w Lotnej przez Wajdę jest na tyle genialna, że swoim projektem, Luk, ty nie powiedziałeś nic nowego tu.
Zmienia się język popkultury, więc moim zdaniem trzeba mówić innym językiem zupełnie, a dwa, to patrząc na przykład na amerykańskie kino, na ich krótką historię i
Tak, tak, tak.
Mhm.
ilość filmów, jaka powstała, nasza ilość filmów o naszej historii w kategoriach jej długości i jej niezwykłości tak naprawdę jest żenująco mała cały czas dla mnie.
Mhm. Mhm. W polskim filmie są dwa takie podstawowe spojrzenia na historię. Z jednej strony Wajda, który opowiada wielką historię romantyczną, z drugiej strony Munk, ironista, bardziej intelektualnie przyglądający się tej historii. Która droga ci jest bliższa?
Rzeczywiście zwykło się mówić o, o nich dwóch jako, tak, dwóch sposobach patrzenia.
W takich dwóch sposobach patrzenia na tę historię. Mhm.
Ja na przykład ze względu na to, że będę robił film najprawdopodobniej, mam nadzieję, o Powstaniu Warszawskim, w przyszłym roku wejdziemy w zdjęcia, no to y, kanał pana Andrzeja Wajdy jest y, gdzieś tam, wiele razy go oglądałem, analizowałem i muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem, jak sobie próbuję uświadomić, jak to było zrobić taki film o, O tym, że tak naprawdę o kanale, czyli o, o ludziach trochę wpuszczonych w kanał, jakaś niesamowita ilość niezwykle odważnych bardzo tez jest w tym filmie, które powstały, nie wiem, dziesięć dwanaście lat po Powstaniu Warszawskim.
Metafor.
Coś, co dzisiaj jest o wiele trudniej powiedzieć, przeprowadzić i tak dalej. Więc de facto to był strasznie odważny film zrobiony przez dwudziestokilkulatka wtedy.
Co odważnego chcesz powiedzieć dzisiaj o Powstaniu Warszawskim?
Cały czas walczę w tym projekcie o to, bardzo mocno walczę o to, żeby, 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 żeby to było powstanie listopadowe.
Że to było jednak o powstaniu listopadowym.
Nie, nie.
Nie, żeby to się działo tu i teraz. Znaczy jakby, żeby to było, żeby to był film o, o teraźniejszości. Chciałbym, żeby to się działo na oczach widzów w tym momencie, żeby oglądali bohaterów, którzy nie wiedzą kompletnie, co się wydarzy, nie wiedzą, że w Polsce będzie komuna za parę lat, nie wiedzą nic o blokach, o, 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 o hip-hopie, o, o telewizji, nic się jeszcze nie wydarzyło.
I o kolorach bloku.
Ci ludzie myślą, że powstanie będzie trwało trzy dni. No tak jak dzisiaj, nie wiem, co się wydarzy jutro, prawda? Za dwadzieścia lat ktoś powie, no przecież to było jasne.
Czy chcesz jeszcze wracać do historii?
Ostatnio w cyklu Warsaw, znaczy w cyklu Zrozumieć Polskę, jakby właśnie wydałem album Warsaw i to, to było właśnie dla mnie jakimś takim ważnym przełomem spróbowania mówienia w sposób właśnie bardzo odważny, bo może nie tyle żartowania z, z powstania, co bardziej pokazania jego żartobliwej strony, jakiejś takiej surrealistycznej. Ale został zresztą bardzo fajnie przyjęty, więc, więc cieszę się, bo może już nadchodzi czas, że jesteśmy gotowi też z dystansem spoglądać na jakieś wielkie traumy.
A między nami jakby ktoś trzymał klawisz spacji.
Muzeum Sztuki Współczesnej Mocak w Krakowie to kolejne po Centrum Sztuki Współczesnej w Toruniu miejsce zbudowane po to, by prezentować sztukę najnowszą. Pierwsza wystawa, wystawa otwarcia, nosi tytuł Historia w sztuce i prezentuje spojrzenie artystów z całego świata na temat roli historii w naszym życiu.
Kunst macht frei, czyli sztuka czyni wolnym. Ta praca Grzegorza Klamana wprowadza w wystawę Historia w sztuce. To bezpośrednie nawiązanie do napisu nad bramą wejściową do obozu w Auschwitz. Temat wystawy otwarcia wybrano odwołując się do przeszłości miejsca, w którym dziś mieści się muzeum.
Jesteśmy w niezwykle silnie obciążonym historią miejscu. Za mną jest ściana świadek, tak nazwana przez architekta, ściana dawnej fabryki Schindlera, która w pewnym sensie widziała wszystko, co tutaj się działo w tej takiej najbardziej dramatycznej historii tego miejsca.
Nawiązań do Holokaustu jest więcej. Praca Dory Garcia to fikcyjny numer gazety. Na pierwszej stronie artystka omawia performance Lenny'ego Bruce'a ze spreparowanym wydaniem The Evening Times. Pojawia się tam informacja, że w Argentynie odnaleziono sześć milionów Żydów.
Żydzi!
Izraelska artystka Yael Bartana pokazuje, jaką stratą dla Polski była zagłada Żydów w czasie wojny. W pracy I zadziwi się Europa nawołuje nieobecnych, nieżyjących do powrotu do Polski.
To jest wystawa, która pokazuje, jak bardzo różnie artyści myślą o historii, jak ją interpretują, jak z nią walczą, w jaki sposób się do, do niej odnoszą, jak są od niej zależni, jak są przez nią naruszeni. To jest kompleksowa wystawa pokazująca, jak człowiek indywidualnie reaguje na historię.
Ideą wystawy jest zderzenie wielkiej historii jako zbiorowej tożsamości z indywidualnym spojrzeniem każdego artysty. W sumie historia w sztuce to prace czterdziestu czterech artystów, od Edwarda Dwurnika i Tadeusza Kantora do Katarzyny Kozyry i Mirosława Bałki.
Upadek Związku Radzieckiego, który ostatecznie przypieczętował koniec komunizmu w krajach Europy Środkowo-Wschodniej, nie do końca zmienił świadomość, która określana jest mianem Homo sovieticus. Człowiek, który jest bierny i boi się wolności. Głęboko tkwi w nas i czyni, że wciąż nie umiemy być do końca wolnymi. Te zmiany w naszej świadomości próbują opisać artyści, którzy prezentują swoje prace na wystawie Podróż na Wschód, która jest właśnie prezentowana w Galerii Arsenał.
Osiem realizacji w przestrzeni miejskiej, performance przez Skype'a, wystawy czterdziestu artystów. Jeszcze do trzydziestego września w Białymstoku trwa wystawa twórców z postkomunistycznego bloku Armenii, Azerbejdżanu, Białorusi, Gruzji, Mołdawii, Ukrainy i Polski. Łączy nas doświadczenie totalitaryzmu, jednak jak dowodzi wystawa, język, którego używają artyści, by to opisać, jest już różny. Najdobitniej pokazują to prace dwóch artystek, Polki i Azerbejdżanki. Joanna Rajkowska jako tworzywo dla swojej sztuki wybrała język ironiczny, pełen dystansu, a nawet żartobliwy. Praca nazywa się Czerwony Lew, który śpi i nie wygląda na groźnego.
To jest bardzo, bardzo emblematyczne, że to jest śpiący lew. Może tak nie do końca śpiący wyszedł, ale to jest lew, jak <laughs> ktoś inny powiedział, na miarę naszych możliwości. Jest to pewien kompromis między tym, co rzeczywiście myślimy o tych czasach i tym, co my jesteśmy w stanie wyprodukować manualnie. Ale pytanie o rodzaj pamięci i o tym, jak o niej mówić, czy o rodzaj języka, który, który adoptujemy, żeby w ogóle o tym myśleć i mówić, jest tutaj kluczowym pytaniem.
Znacznie ostrzejszego i, co znamienne, bezpośredniego języka używa Sabina Shikshinaskaja. Jej instalacja wideo nazywa się Niebezpiecznie Czerwony.
It's about our life, it's about the apocalypse,
Moja instalacja dotyczy życia, zagłady, wojny i przemocy. Są one blisko nas w każdym momencie naszego życia. Zło i niebezpieczeństwo żyją obok. W tym samym momencie, gdy my jesteśmy szczęśliwi, gdzieś toczy się wojna, ktoś umiera. Żyjemy w bardzo niebezpiecznych czasach. Starałam się przekazać ten nastrój, używając mięsa i obciętej krowiej głowy. Wszystko czerwone. To kolor życia i miłości, ale też agresji i krwi.
Dwie prace, Czerwony Lew i Niebezpiecznie Czerwony. Czyżby Polska stała się bezpiecznym czy raczej uśpionym królestwem? Idea wystawy mówi, że tu chodzi o miłość, o współobecność artystów. Czy przyjazna, pozytywna atmosfera jest realna, czy jest utopią, którą rozwieje wiatr historii? Mapy Azerbejdżanu ułożonej z owoców i warzyw na szczęście nic nie rozwieje.
Everything in life is decaying, dying and changing. Uh,
Interesuje mnie proces zmiany od narodzin do śmierci, ludzi i drzew, ale też kamieni i architektury. Ta praca przedstawia życie, każdy ma swój zapach, smak, kolor i kształt, jak człowiek. Każdy z elementów tej instalacji symbolizuje pojedynczego człowieka. To sugestia życia w jednej przestrzeni, życia w pokoju i miłości. Przedstawiłem Azerbejdżan, ale może to być każde inne miejsce na ziemi. Choć zdaję sobie sprawę, że to utopia, to, to któż zabroni nam marzyć?
who forbids us to talk about this?
Prawdopodobnie nie ma podręcznika architektury na świecie, w którym nie byłoby zdjęcia tego oto obiektu. Hala Stulecia we Wrocławiu została zbudowana w tysiąc dziewięćset dwunastym roku z okazji stulecia zwycięstwa nad wojskami napoleońskimi i dla potrzeb odbywającej się tutaj wówczas wystawy światowej. Autorem konstrukcji jest Max Berg, niemiecki architekt, który po raz pierwszy użył tu na taką skalę konstrukcję żelbetonową. Imponujące było także tempo budowy obiektu, bo hala powstawała zaledwie w przeciągu roku. Została wpisana do rejestru Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO. Zachwycał się nią sam Pablo Picasso, który dał się tu sfotografować. Już wkrótce właśnie tu odbywać się będzie Europejski Kongres Kultury. W czwartek do Wrocławia i Hali Stulecia przyjadą intelektualiści i myśliciele z całej Europy, między innymi Umberto Eco, Amos Oz, Wiktor Jerofiejew i oczywiście Zygmunt Bauman. Ten polski socjolog jest autorem idei, wokół której zbudowano program kongresu. I tak od Wrocławia rozpoczynamy zapowiedzi najważniejszych wydarzeń nadchodzących dni.
We Wrocławiu trwa Wratislavia Cantans. Festiwal wypełni trzy wrześniowe weekendy. Program to nie nazwiska, ale muzyka, która ma pobudzać do myślenia, twierdzi dyrektor Paul McCreesh. Nazwa tego festiwalu nawiązuje do nazwiska gdańszczanina Johanna Gottlieba Goldberga, ucznia Jana Sebastiana Bacha. Festiwal prezentuje dzieła muzyczne wykonywane zgodnie z duchem epoki, w której powstały. Henryk Mikołaj Górecki. Rok po śmierci kompozytora, rozpoczynający się w piątek, Bydgoski Festiwal Muzyczny będzie w całości poświęcony jego twórczości. Światowe tournée filmu niemego z muzyką na żywo. Zanim Apolonia Chałupiec stała się pierwszą gwiazdą Hollywood, zagrała w Berlinie w filmie Mania – historia pracownicy fabryki papierosów. Sto lat po premierze filmu obraz będzie pokazywany na całym świecie, w dziesięciu największych stolicach. Pierwszy pokaz w Warszawie już w niedzielę.
Jedni twierdzą, że zaliczył tak zwanego żużlowego dzwona, inni, że to celny obraz Polaków uciekających od beznadziejnej codzienności. Najnowszy spektakl Jana Klaty rozgrywa się na stadionie żużlowym. Opowiada o mężczyznach, którzy wolą jazdę bez hamulców od sprzedawania w warzywniaku.
Czy wszystko, na co spojrzysz w tym kraju, kojarzy ci się z Polską?
Nie uważam, żeby to, że urodziłem się Polakiem, było jak w słynnym wierszu jeszcze gorsze niż to, że się urodziłem, gdybym się urodził garbaty, nie wiem, głuchy, niewidomy i tak dalej. Nie jest to nic, co jest skazą.
Ale to jest czymś, z czym trzeba się mierzyć, z czym trzeba dyskutować cały czas.
No pewnie. No to, się to, że się urodziłem, to jest coś, z czym się trzeba mierzyć.
Mhm.
To, że się urodziłem tutaj, jest czymś, z czym się trzeba mierzyć i um, to jest moje.
Mhm.
Dlaczego mnie ciekawią faceci, którzy z, po sto, sto kilkadziesiąt kilometrów na godzinę jeżdżą? Bo w tym wszystkim są uczciwi, bo to jest rodzaj ryzyka, który podejmują i to jest coś zupełnie nadzwyczajnego i gdzieś doprowadzonego, doprowadzonego do ekstremum. Interesuje mnie, dlaczego akurat w Polsce to się najbardziej na świecie rozwinęło, a nie, nie wiem, a nie szachy.
Ulubione zajęcie: grać na kompie w Speedway i jeździć sobą. Ulubione zajęcie: grać na kompie w Speedway i walić o glebę.
Pęd ku niebezpieczeństwu. Jest ciekawe.
A co w tym ciekawego?
Co ciekawego jest wchodzenie do biura osiem godzin dziennie i czekanie na emeryturę.
Alejki masz, kwiatuszki masz, basenik masz, wakacje, Dominikana, Haiti masz, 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 masz Dąbrowski.
To jest bardzo indywidualny sport też. Niby się jedzie z kolegą, niby się jedzie z połową, ale tak naprawdę zawsze się jedzie samemu. To jest sport, w którym trenerzy odgrywają małą, małą, małą rolę. Każdy jeździ na złamanie własnego karku. To też jest bardzo nasze. Nikt nam nie będzie rozkazywał przecież. No i no, ta fantazja. Cudowna. Szaleństwo. Jak oni są ubrani? Przecież oni są ubrani jak rycerze. No, kamikadze polscy.
Oddajmy się szalonym harcom z kontrolowanym poślizgiem.
Jesteś jednym z trzech obok Krystiana Lupy i Warlikowskiego, o którym się mówi, że są beneficjentami teatru instytucjonalnego w Polsce, że są baronami teatru w Polsce.
Jesteśmy baronami chyba zupełnie innych kontynentów, więc wydaje mi się, że chyba
No o to chodzi, bo to trzeba mieć przestrzeń dla siebie.
to jest efektowna teza i oczywiście niezwykle pochlebia mi towarzystwo Lupy i Warlikowskiego, jest mi bardzo przyjemnie, natomiast, natomiast wydaje mi się, że to jest nie, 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 nieprawdziwe.
Mhm. A prawdziwą jest teza, że teatrowi współczesnemu polskiemu brakuje eksperymentu?
No zawsze każdemu teatrowi brakuje eksperymentu, każdej sztuce brakuje eksperymentu. Ryzyka tego, co żużlowcy mają. W tym sensie na przykład widzę różnicę pomiędzy, pomiędzy tymi dwoma twórcami, których, których pani wymieniła, że jeden podejmuje cały czas bardzo mocno ryzyko, a drugi ryzyko przestał podejmować.
A jakie jest ryzyko dzisiaj Lupy?
Ryzyko lupy polega na tym, że bierze i bierze, robi coś z niczego, że porzuca wszystkie swoje tropy, żeby zająć się nową ścieżką. I to jest fascynujące.
Że improwizuje z, z aktorami?
Że improwizuje z aktorami, że zajmuje się nagle czymś, co jeszcze kilka sezonów temu wydawało się kompletnie zdumiewające, że, że bierze się za Warhola, że bierze się za coś, za coś, że, że próbuje z Masłowską, czy to wychodzi, czy nie wychodzi, to jest inna sprawa, że, że jest odkrywcą nowych kontynentów, on jest takim konkwistadorem po prostu polskiego teatru i to jest fascynujące.
Czy mają Państwo pomysł na kulturalny weekend? Co tydzień w programie Tu Kultura będziemy służyć Państwu radą. Znani i lubiani artyści będą wybierać te propozycje, które wydają im się szczególnie interesujące. Na początek Tomasz Karolak, który miał bardzo pracowite lato i chce teraz nadrobić zaległości.
To jest nasz ostatni hit. To nasze małe kostiumy, no, no, malutki teatrzyk jest, buty. Kwiatki. Proszę bardzo. Kiedyś widzieliśmy. Jest kilka rzeczywiście fajnych wydarzeń, takich, które mają rangę, powiedziałbym, europejską, a nawet światową. Takim wydarzeniem muzycznym jest, jest koncert siedemnastego września George'a Michaela na stadionie we Wrocławiu. Teledysk do piosenki Freedom. Te dwa teledyski w moim pokoleniu, myślę, <laughs> ustaliły kanon kobiecości w głowach chłopaków takich jak ja i mi podobnych. Czekam bardzo na film Marka Koterskiego Baby są jakieś inne z Adasiem Woronowiczem oraz Robertem Więckiewiczem w Teatrze Rozmaitości w Warszawie, któremu dyrektoruje świetnie Grzegorz Jarzyna. René Pollesch przedstawia przedstawienie Jackson Pollesch. To jest fantastyczny reżyser niemiecki, który już jedno przedstawienie w Teatrze Rozmaitości zrobił. W nomenklaturze biznesowej wrzesień to jest tak zwany back to school, a więc wszyscy są zajęci powrotem naszych pociech do szkoły. I ja Państwa bardzo serdecznie namawiam, żebyście Państwo wdrożyli się w to życie kulturalne i potem je kontynuowali przez cały sezon do następnych wakacji.
A ekipa Tu Kultury już w czwartek odwiedzi to miejsce właśnie, Wrocław, Halę Stulecia i Europejski Kongres Kultury. I oczywiście będziemy czekać na Państwa już w najbliższą sobotę o godzinie jedenastej w programie T V P Info. Oglądajcie nas koniecznie. Do zobaczenia.